Pogubię. Ja przede wszystkim się cieszę i dziękuję kapitule, że wybrała, tak, żony słucham, że wybrała mnie na Łowiczanina Roku 2023. Ale też cieszę się z tego powodu, że ta gala jest właśnie tu. Bo ja jestem wychowany w tym parku. To tu były drzewa pomarańczowe, gdzie żeśmy zrywali te pomarańcze, co prawda były bardzo kwaśne. Tutaj jest kanał, gdzie graliśmy w hokeja, gdzie latem się kąpaliśmy, gdzie się topiłem zimą i latem. Także to ja wyrosłem w tym parku. Czasami wszystko właśnie zależy od tego, w rozwoju człowieka, od tego, jakie jest jego dzieciństwo. Moje dzieciństwo było tutaj w Nieborowie, w parku i w pałacu. I bardzo jestem wdzięczny rodzicom, że nie trzymali mnie, że tak powiem, krótko, że pozwalali mi na wiele, że nie byłem trzymany pod kloszem, mogłem no, prawie robić to, co chciałem. A to też jest trochę rozwijające. Także ja tylko po prostu chciałbym tak podziękować wszystkim tym, z którymi się spotkałem w różnych takich w życiu, prowadząc te działania, powiedzmy, sportowe. Tak jak, czy jest tutaj Mirek Stańczyk? Jest. Proszę bardzo. Jak jeździliśmy, dziękuję Ci, Mirek, za przybycie i za wspólne rajdy na Ukrainie, w Bieszczadach, Babsk i okolice. Także kiedy jeszcze jeździliśmy tam z Arkiem, no, z Mikołajem. Także dziękuję swoim kolegom narciarzom, z którymi jeżdżę od wielu lat na wyprawy na Hintertux, San Moritz i inne okolice. Także miło z Wami spędzam czas. Dziękuję Wam i życzę Jackowi powrotu do zdrowia, bo czasami się zdarzy wypadek, tak jak się w tym roku zdarzył jednemu z nas. Anecie oczywiście to jest jedno wiadomo, że nie dźwignąłbym tego organizacyjnie tych turniejów bez wsparcia profesjonalnego. Także dziękuję i dziękuję też Jarkowi, który pomaga i robi co może. Teraz tu widzę Jacek Walczak się tutaj na mnie patrzy, bo to jest grupa kolegów, z którymi gram w hokeja. Także chłopaki, dziękuję Wam, że mogę z Wami grać, że mi bardzo dużo podajecie, że mogę bramki strzelać. Także że akceptujecie tą taktykę, że mogę tam cały czas coś tutaj bramki wepchnąć.
I teraz zwracam się do swoich pracowników, osób, z którymi pracuję. No bo dziękuję Wam, że mnie koledzy lekarze, Brat, Marzenka, Sławek, że wyręczacie mnie w czasie moich nieobecności, kiedy jestem na tych wyjazdach, że w ogóle mogę dzięki temu mieć czas wolny. Także dziękuję.
I Jędrkowi.
No i Jędrkowi, ale do Jędrka to ja będę miał osobie podziękować. Także bo w ogóle praca mi umożliwia zarobienie pieniędzy na to, żebym miał je właśnie wydać na te wszystkie cele, o których tutaj teraz mówię, jeszcze jeśli chodzi o teraz przechodzę do tenisistów kolegów. Pana Stasia Dańczaka pozdrawiam i dziękuję bo wykształcił mnie, Stasiu Dańczak, Marcin Dańczak i Kuba Dańczak, a może jeszcze będę grał z tym prawnukiem pana Stasia. Także pozdrawiam tu kolegów, Andrzeja Sobieraja szczególnie, bo pracowaliśmy wiele lat na oddziale wewnętrznym, no i z Andrzejem Kaźmierczakiem, to ja wspominam lata pracy w oddziale wewnętrznym, to są najlepsze moje lekarskie prace lata życia. No wtedy było to o wiele łatwiej pracować, bo w sensie psychicznym, bo dzisiaj to każdy lekarz jest pod ostrzałem rodzin internetu i powietrza i prawa. Wtedy praca była bardziej swobodna i mniej stresująca, bym powiedział. Także w ogóle dziękuję wszystkim za przybycie. Jestem wzruszony tym, że tutaj tak wszyscy przedmówcy o mnie ciepło mówili. I na koniec teraz to przechodzę do klub. Ja bym w ogóle nic nie zrobił bez stabilnej rodziny, bez synów, którzy mi pomagają. Bym w ogóle nie wdrożył tych fanaberii, bo to są pewnego rodzaju fanaberie. I w ogóle to chcę podziękować swojej żonie, która te fanaberie toleruje. Bo bez żony to bym nie zrobił nic. Może żona nie jest fanką tego turnieju i ma trochę tego czasami podziurki w nosie, ale w ogóle jest w stanie to zaakceptować i pozwala mi działać. Także żono, dziękuję Ci.